Pocophone X trzy. Wydajny procesor pozwala na korzystanie z wielu aplikacji jednocześnie oraz gwarantuje płynną pracę smartfona również podczas wymagających gier. Technologia Liquid Cool chroni telefon przed przegrzaniem. Częstotliwość odświeżania ekranu sto dwadzieścia herców to dynamiczny obraz bez spowolnień i zacięć. Mocna bateria zapewnia dostęp nawet do dwóch dni bez konieczności ładowania. A w razie potrzeby szybko uzupełnisz poziom energii z szybkim ładowaniem trzydzieści trzy waty. Z zestawem czterech aparatów wspieranym przez sztuczną inteligencję zrobisz profesjonalne zdjęcia, a aparat przedni dwadzieścia megapikseli to gwarancja zachwycających selfie. Duży wyświetlacz o rozdzielczości Full H D plus sprawdzi się zarówno podczas rozrywki, jak i pracy. Możesz wykonywać połączenia z dwóch niezależnych numerów telefonów dzięki Dual SIM.